Negan, witamy, witamy nowego majstra.
Just a little bit of party.
Pozdro.
I heard you was down, so I got a gift from B-Dup.
Come on now, I can't do that.
Come on, sweet, come on. Make sure you enjoy this. This is a rich man's high. All the players are doing it. I know you're gonna enjoy this. It takes the pain away.
Oh, yeah?
Oh, what the hell you doing?
Oh, shit. Man, everything is K, K, K. Man, I just want to see what's so good.
What's wrong with you, man?
Man, this shit already destroyed the whole hood. I might as well let it destroy me, too.
Man, you don't need that shit, Sweet.
What do you know about this? This is what it boils down to now.
Come on, sweet, soak the smoke.
Hey, man, that shit steal your heart. You can't see that? This bitch talk nice to you and this what you do?
Oh, fuck.
You're gonna have to deal with B-Dup.
What? Beat up. We can handle that shit right now then.
Ow! Get your hands off me.
Get your ass out of here. Bitch. What were you thinking back there, bruh?
I'm tired, man. I'm real tired.
Halo, halo, cześć, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
I'm tired of putting in the work and still shit don't get better. I'm tired of seeing my family fall apart.
Sweet, man, you got more heart than that. Sure, things are screwed up now, but we finna turn a corner, man. The day is coming when the Johnson family will be at the top, and it's coming real soon.
I hear you, CJ.
Not enough horny men around this part of town.
You're there for us. I know that.
Witam jeszcze raz bardzo serdecznie widzowie w kolejnym odcinku z GTA San Andreas. Edycja ostateczna, witam, witam i udajemy się z wizytą do Ból Dupa. Tak jest. Chyba. Tak się nazywał, no.
Hey, beat up! Open up!
Beat up!
Hey, open the door, punk!
Fool!
Yo, Dup ain't here. Moved out a while back.
Where'd he go, dickhead?
Yo, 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 you messing up a cat's colors, dude.
Speak up, fool.
Yo, I got something, a little something, just what you need.
Man, I don't want none of that shit. I'll split your wig right now.
No, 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 no.
Hey, Sweet, no, you tripping, man. Come on, put the gun down. He a basehead, man.
Shit, he wearing family colors. That's supposed to make him somebody.
Look, fool, tell us where Beat Up is, and we out of here.
He live over on Glen Parkway. His boy always there. Give a cat what he needs.
You lucky.
Udaj się do Glen Park, czyli tam, gdzie mamy na mapie, kurwa, w dolnym lewym rogu. Aha, widzowie, patrzcie, poprawiłem obraz OBS-ie.
Oh, man, Glen Park, heart of PHA's Fuck it, I'm down.
Kurwa, gdzieś leciutko mi się coś źle kliknęło i dlatego tam w poprzednim odcinku,
And that fool had it coming too long. We'll take the whole neighborhood apart.
w sumie dwóch odcinkach tak dziwnie troszeczkę obraz był, ale no wiecie, każdemu się kurwa zdarza, nawet najlepszym, no nie.
Yeah, let's roll.
Ale w sumie ja nie jestem najlepszy, ale no może kiedyś. Dobra, co ja gadam, nieważne. A więc tak. Ej, muzyka, halo. Wyłącz mnie to, wyłączaj mnie tu. Box stop. Tak jest. Nie wiem, no na razie kurwa to nie zacina. No jak długo to ja nie wiem. Zobaczymy, kochani najlepsi widzowie. Już jesteśmy w co... <laughs> Chciałem powiedzieć wczoraj. Już jesteśmy na Bielsku. <laughs> Kurwa, co ja gadam? Na jakim Bielsku? Ja pierdolę. Już jesteśmy na miejscu, widzowie.
Hit those ballers hard.
Jezus Maria. Kurwa.
Johnson boys rolling through.
Lompak skurwysin. Gdzie on jest? Aha, pod tym. Ja pierdolę, co za jaja. Ja nie wiem, co się to dzisiaj dzieje ze mną. Dobry. Kurwa, nie tu. Ty, tu są balasi.
CJ, I warned your ass.
Zamknij się tam. Halo, dzień dobry. No debil. O! Gdzie on jest? Ty. O, ho, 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 ho. Kolego.
Now don't let that bitch.
Pierdalaj. Ci kopa zajebę. Gdzie on jest? Tu?
Hey, lady, what's up, girl?
Kurwa. To jest. Czekaj. Bo ja już nie wiem, gdzie on jest.
CJ, I warned you.
Zamknij łeb.
Oh my God. Fucking ass out the way.
Ty, a jak skoczę, to się wyjebie? Oj. Ty nie. No i to mi się podoba. Ty, no nie ma go.
Come on, man, keep up.
Ty kurde, a, o, kwiatki. Dzięki. Aha, czyli mamy rozpocząć wojnę gangów.
Hey, come on, man. I thought we was bang.
Tak? No to kurwa, mówisz i masz. Leżysz. Proszę cię bardzo.
Don't snap, motherfucker.
Mówisz i kurwa masz. Ty kurwo.
Show me that you mean it. You trying to get fresh?
E! Dzięki, Sweet, żeś mi kurwa pomógł, nie?
Give me that money.
Ty też żeś kurwa dobry świr, paleta. Hop, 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 lewa, prawa, panowie.
What you say? Ah!
To wszyscy tutaj rodacy. Kurwa, siad paski. Udało ci się przetrwać pierwszą falę. Pierwsza fala, my robimy to, nowa muza. Yes, yes. That's right. Okej.
Hey, I'll have that now.
O, mogę sobie HP załadować. Panowie, zapraszam. Kolejeczka. Leżysz.
Oh, shit, I got that.
Leżysz, leżysz. Pyk. Przeładuj. Leżysz, leżysz. Leżysz, leżysz, leżysz. Lewy, prawy. Prawy do lewego, lewy do lewego. Pyk, pyk. To mi się podoba. Tak jest.
Hey, give me that paper.
O, kamizelkę mam nawet. Ty, to ja sobie zaraz zajdę po nią. O ty kurwa w aucie. Cebulaczku.
Oh, yeah, that's right. I'm just a mark.
Chłopie, za tobą. Co ty robisz? Pyk, pyk, pyk.
Don't cover me, CJ.
Dostaję. Kurwa, strzelaj, debilu. On wcale nie pomaga.
You say to me?
Czemu bronie znikają? Chłopie, daj mi pozbierać.
That's mine.
Co ty, synu? Synu? Nice. Nasza dzielnica jest. Być mam broń. Czyli o to chodziło.
Okay, the neighborhood's sold up now.
No sign of beat up, though, dog.
Check the place over there.
Ani śladu po dupie. Po dupie to cię mogę, no. Ci strzelę w łeb, kurwa, to zobaczysz.
CJ,
Kolego.
Oh!
No kurwa, kolego! Ty, no nie zdążyłem. Chciałem się schować. Olej, jaja.
What you waiting around for?
Gdzie oni strzelają? A widzę, dobra.
Hey, over here, come on, keep up.
Dobra, celuję. Leżysz. Jeszcze jeden. Ty jesteś kurwa głupi?
Yeah, you think CJ a bitch, huh?
No jesteś przechuj, nie?
CJ, keep it ringing.
No leż!
CJ?
No CJ!
Hey, come on, man. I thought we was banging.
CJ! Wyliżej. Niżej. S.
Hey, dude, keep up.
Pierdolę, chłopie, całe HP mi zjadło. Zjadło. Dobry. Ja żebym tu sobie przyszedł po broń, nie? Chyba go nie ma, albo będzie.
Say something!
A jest!
Hey, nah, I ain't had no choice. I was threatened. Shit came from the boss, homie.
What?
Pop this motherfucker, man. I'm tired of hearing this bullshit.
Nah, man, I'm sorry, dog.
Huh?
Smoke's fucking crazy. He paranoid. Just sit in the house thinking other fools want his business.
Where's Smoke?
I can't tell you that.
Man, I'll snatch your fucking tongue out.
I ain't saying nothing, homie, because I don't know. Only his lieutenants know where he at.
I'd have wet your shirt anyway.
Bear! Hey, Bear, get the fuck out here.
What's up, your lordship?
Kill these motherfuckers, and I'll give you a whole quarter sack. Now handle that. Shoot 'em. The fuck is wrong with you? You ain't hear what the fuck I said?
I'm tired of smoking.
Bear, what the fuck you doing?
I'm tired of crack, and I'm tired of doing your fucking housework.
Come on, man. Oh, shit.
I'm free!
Man, what the fuck you do that for, man?
CJ, man, come on, put me back on the team. Give me 20 bucks and I'm all yours, man. Blast from the past.
Hey, let's take a ride, homie. I'ma shoot you somewhere you gonna enjoy.
I got Bear's back, man.
All right, I'll see you in a minute, Bear.
Where we going, sweet?
Someplace we can get old Bear back.
All right, I'm down for that.
Właśnie tak. Szacunek. I nasz gang. Widzowie.
You want to be a victim of a jacking or a homicide?
Czas na kolejną misję. Lecimy.
You gotta love your hood like you love your homies. It's always been that way, and ain't nothing ever gonna change. I done seen it all. What up, CJ?
What's up? Yeah, I'm glad to see things back the way they used to be.
Nah, it ain't like it was, but it's gonna be. We still gotta get everybody in the hood back together. I was just telling these cats what's important. We gotta let everybody know Grove is back on the map.
Hold up, don't you think we ought to take it easy?
What?
You know, I got other things in mind. Commitments I made.
Can y'all step outside for a minute? I need to talk to him. If you don't get this shit together, what you think this place gonna look like? You always did real good leaving jobs half finished.
That's cold, sweet.
Man, we can't take care of this from no bitch-ass rapper's mansion.
Look, the world's bigger than this hood.
This is where our lives begin and where it's probably gonna end. And don't forget where you came from, Mr. Uppity-ass nigga.
Now that ain't fair.
Oh. Somebody just crossed out all the writing on the wall, disrespected your hood, and you act like you don't give a fuck. That ain't fair.
Okay. Have it your way. Come on.
So you got a plan?
I'll ignore that. Yeah, I got a plan. We gonna roll in the Ballas hood and take it back for the Grove.
Okay, let's get those motherfuckers.
Halo, halo, cześć, dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA San Andreas, edycja ostateczna. Jak właśnie widzicie, moi kochani, wspaniali widzowie, idziemy odzyskać dzielnicę. Malutkie porządki, jak to się gada. Kurwa, nie mam kamizelki, no już. Ej, halo, o, jest. Dobra, jestem, widzowie, mamy tu pana Balasika. To ja może go lekko zaatakuję. Weszło? Ty, nie weszło, ale jaja. Czekajcie. Chodź tu, dzień dobry. Witam serdecznie. Nie tak. Aha. Ale czekaj, tu widzę pana Ballasa. Ty wypieprza. O, yes, that's right. Mamy to. Dobra, dzień dobry, witam serdecznie. Ale pan policjant nie może do mnie strzelać. Ej, zabił policjanta, chłop jest nienormalny. Kurwa, czekaj, źle. Ja to źle rozegrałem. Bo ja tu będę ginął. Halo? Sweet, za tobą. Chłopie, co ty robisz? Ja pierdolę, ja już HP nie mam, nie? Ja jestem debilem. Sweet. Nie no, dzięki. Stary, ja już HP nie mam. Czaisz to? Pięknie, ja już mam dosłownie loa. I już jest po mnie.
What you say to me?
Odsuń się. Odsuń się.
Hey, CJ, you're out the game, man.
Kurwa. Usia, la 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 la, nie mam nic. La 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 la. Nie no, to mi się nie podoba. Nie zacinaj, halo!
So you got a plan?
Yeah, I got a plan.
Kurwa, przygłupie.
We gonna roll in the Ballas hood and take it back for the Grove.
Ty no, ja nie rozumiem już tego.
Okay, let's get those motherfuckers.
Weszła jakaś pieprzona aktualizacja. Zrobiłem tą zasraną aktualizację. Chuj mnie strzela, nie?
Get up, deal.
Nie wiem, ja już nie wiem, nie wiem, nie wiem, ja jadę sobie dalej.
I see these fools.
I'm not in the mood for this.
I teraz mi... Ej, dobra, ej, tu będzie dobra.
Grove wear snitch jackets.
No ale patrz, oni już idą na mnie. Dzień dobry.
Yeah, CJ,
Zapraszam. Sweet, wypierdzielaj. Jeden, okej. O shit. Aż ta strona.
I'll let that go.
Oh. Yo, man.
1, 1, 1. Kolejeczka, zapraszam.
You want to get bust on, huh?
You on my space.
Proszę się ustawić. Kolejka. Kolejeczka, dzień dobry, witam serdecznie. To jeszcze. Kolejka, zapraszam. Ty, zlagowało go. Ale jaja.
I'm packing heat, fool.
Dobra. Jeszcze jeden. Dzień dobry, zapraszam, zapraszam. Kolejeczka, halo. Nie bój się, synu. Dobra, udało mi się przetrwać pierwszą flagę. Dobra, to mi się podoba.
Yeah, them my ducats now.
Okej, jeden jest tu. Tylko czemu on...
What you think now, fool?
Czekaj. Ja się schowam się tutaj. Dobra, bo oni tu idą kolejką do mnie. I to mi się podoba. Ja sobie stanę tak.
You got a problem?
I będziemy robić tak. Kurwa, nie machaj mi tu gównem.
You in it for life, huh?
Pozdro. Dobra, przeładuj.
I'll ignore that.
Sweet, ty możesz kurwa wreszcie strzelać?
Take this fool. Keep it busy, CJ.
Ja nie mogę, co za chłop. Dobra, druga fala. To jest to.
Hey, pay a nigga.
Yo. Dobra, niech sobie auto <laughs> Dobrze jest.
Give me them chips.
Gimme, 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 gimme. Gimme, gimme, gimme. Oh, and la la la. Tutaj może mi się auto uda.
Take it, CJ.
Oh, you want some
Już po tobie, ziomek. Dobra, to nie był dobry pomysł. No idź, debilu. Przeładuj. Dobra, szybkie przeładowanko. Kurwa, Sweet, wypierdzielaj. Dał mnie. Lewy, ale siada, ale siada. Siadowy minigun, nie?
CJ,
You want some?
Chłopie, czy możesz go powalić? Ja pierdolę, co za przygód, nie? Ja nie wiem, to on jest tak zbugowany, albo przygłupi, że to jest szok, nie? Dzielnica jest moja. Pozdrawiam serdecznie.
Grove Street Busters. We
Give me that grip.
To mi się podoba.
gotta take another neighborhood back.
Zapis punktu kontrolnego. No i to... Co jest? Lol.
Give me that money.
Dobra. No sorki, sorki memorki, jak to się mówi. Zapraszam, wsiadaj.
To jeszcze mamy jedną dzielnicę przejąć?
Move it, CJ.
Ole chopie, to jest fart jak nic. Popatrz się na to. To mi się podoba. To jest to kurwa, bratku.
Hey, dude, keep up.
To jest żyćko.
You holding up Grove Street business.
Co, chcecie wojny? Cwaniaczki?
Crash into my car.
Który, który? Który, gdzie? Dobra, nieważne.
Keep it busy, CJ.
Policja, policja, uciekaj. Jadę ulicą. Uciekam stąd. Dobra, nie obchodzi mnie to.
Hey, over here, come on, keep up.
Kurwa, co za przygłup. No ja chcę tu wojnę zacząć. Kurwa mać, no nie wierzę. On teraz tego będzie gonił mnie. Ale ty jesteś przygłupi.
Back off.
Też Sweet przygłupi, wiesz o tym. No nie, no to jest tragedia.
Grove Street family. Stay the fuck away from me.
To jest tragedia, ty. Zaczniesz to dzisiaj? Kurwa, jak nie żyje? To kurwa debilu, gdzie on chodzi? Dobra, halo. Gdzie oni tutaj są? Dzień dobry panu. To pan dealer. Ty, gdzie oni są nagle? Dobra, nie ma, wsiadaj. Wsiadaj, Sweet. Jademy w net. Jademy szukać tych przygłupów.
You been drinking brake fluid?
CJ, I warned your ass.
Bo oni zawsze gdzieś tutaj mogą być, ale chyba ich nie widzę, widzowie. Aha. Lol. No to dobra, to dajże mi to przejąć, tylko ja ich tu nie widzę.
Nice to be a hoe.
Synu. Halo. Gdzie oni są? Chyba, że tam byśmy wjechali.
Kiss my ass, don't make me get out my car.
Halo. Kurwa, zamiast... Wow! <laughs> Koledzy! Wiecie, że ja was lubię, nie?
You want to get down later, huh?
Kurwa, wesołych świąt. Elo. Wiecie, panowie, że ja was lubię, nie? Elo. Elo, kurwa, łobuzie. Idzie kurwa mafia debilów. Czekaj, się muszę taksować.
What you saying?
Kurwa, przesuń się, kretynie, bo ty jesteś przygłupi dzisiaj. Przygłup. No idzie taki kurwa zlagowany but. No i patrz, idzie za mną. No przygłup, no przygłup. Zapraszam.
Don't push me.
Jeden. Drugi. Spierdalaj, Speed. Leż.
You in it for life, huh?
Lepiej jakbyś już leżał, nie?
Hey, who you mad, dog? You all mean mother.
Okej.
You in my space.
To mi się podoba. Money, money. I elo. Zapraszam. Dobra, leży. To będzie kolejny.
Watch out.
You wanna get bust on, huh?
Strzelasz ty czy nie? Bo będę do ciebie strzelał. <laughs> Ohoj. Ty, gdzie to jest? Tutaj. Dzień dobry. Udało ci się przetrwać pierwszą falę dopiero? Co ty nie powiesz? Ty. A jakbym zrobił coś fajnego? Zapamiętaj mnie. Tarararara. Patrz, jak to dupnie, hopie. Patrz się.
Hey, you need a hole for this, huh?
<laughs> Ej, fajnie, nice.
Got this fool covered. Go ahead, bust it.
Czemu ty mi I patrzcie, zasłania mi. Przygupy. Ła, to trochę bolało. Mordeczko. Mordziuniu. Dobra, ja będę tak, to jest najlepiej, hopie. Patrz na to, z daleka. Pyk, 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 pyk. O, leży. To mi się podoba. Dzień dobry, zapraszam, zapraszam pana.
What you think now?
Zapraszam. Cyk, kolejeczka. Jeszcze jeden dla zachęty. Nie ma problemu. Zapraszam. Dziękuję. Udało mi się przetrwać drugą falę. Nowa fala, my robimy to. Yo, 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 yo. Pozbieram sobie. Dzięki. Ej, no fajna miejscówka, bo ja bym se kurwa z dachu strzelał. No, no popatrz się. Gdzie kurwa do mnie strzelasz? Dobra, dzięki, nara, siema. A pan chyba się pomylił, tak? To ja już panu pomogę. Leży. O! Jej. Ajajaj, arriba! Tak jest. Tararirararara. Bum, bum, bum.
This all you giving me? You want some?
Leżysz. Pyk, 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 pa, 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 pa.
We get it, CJ. Let's bail back to Grove Street.
Jeł. Nie wracamy. Walczymy do końca, kolego.
That's going in my retirement.
To po pierwsze. Zapamiętaj mnie. Ej, strasznie mam cicho grę, nie wiem dlaczego. Gdzie kurwa? Buraku. Możemy wracać na Grove Street, ale jeszcze zrobimy jedno.
Oh, yeah, that's...
Nie dam się. To jest moja dzielnica! Ja tu walczę do końca! Ej, kurwa!
Ty. Samochód mi zabrali. To jest nieśmieszne. Patrz, ja sobie tu będę czekał, no nie? Wyjdę sobie tu, patrz.
Oh, you want this to get
Zapamiętaj mnie. Uwaga. Sweet. No odsuń się, debilu. Chciałeś dzielnicy bronić, to masz. Ja mnie <laughs> nie wkurwiaj. <laughs> Ja pierdolę. Patrz, leżą, leżą, leżą. Hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Ja no nie widzę, debilu przygłupie. Leży, leży. Leży, leży, leży. Leży, leży. Dobra. Okej. Dobra, serduszka na razie nie biorę, bo nie potrzeba. O, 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 o. Idą, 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 chłopoki, idą.
What you say to me?
Sweet, strzelaj.
What you wanna do then, fool?
Ja to jest przyjebany chyba. No nie wiem. Hop do niego strzela w plecy, no nie, i hop nie widzi. Czemu oni kurwa tam kółko w tyle robią? Jaki to ma zasięg? Kurwa taki średni. Nie. Bez sensu. Bez sens, ale myślę, że coś to da może. Dobra. Kurwa nie, dobra, chujowo.
Oh, yeah?
Czekaj.
What's happening, fool?
O, przeładuj. Kurwa, no przesuń się! Jaki to jest przygłup. To jest przygłupi. Naprawdę. Chłop jest dziwny. Dobra, druga fala. Dobra, pozbieramy sobie broń.
Yeah, them my ducks now.
Super, super, super. Kurwa. No dobra, idziemy. Ryzykujemy. Kamizelka zawsze jest OP. Kamizelka jest zawsze dobra. No zamknij łeb, brudasie pierdolony. Patrzcie, kurwa, chopie, piątkami się chopie tutaj targają. Panato, ty. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Piątkami. Dzień dobry, zapraszam. Dla każdego się miejsce znajdzie. Kurwa, idę. Idę stąd. Idę stąd. Idę stąd.
Hey, dude, keep up.
A to mnie nie obchodzi, że on tu został. Popatrzcie, chłopie, co się tu dzieje. Tak jest. Dzielnica jest nasza.
Hey, what you waiting around for?
Szacunek wam jest zwiększony. Oczywiście ja sobie pozbieram bronię.
Pay a nigga.
Dobra, znikły. O, jeszcze jest tutaj. Dobra. Halo. Daj samochód, pożycz, kurwa. Idziemy zapisać giereczkę. No i w sumie to tyle.
Next time, sissy.
Idealnie. Kurwa, prawie 20 minut O ty kurwa, przygłupie.
G's up, bitch.
You gonna pay for my 40 ounce.
What you say?
Back on.
To nie było miłe, wiesz? No.
Come on, get out of here.
Dobra. Dzielnicę odzyskaliśmy. W sumie jest git.
I know you're gonna like this flavor.
No i co?
Do yourself a favor.
Patrz, co robi.
Wrong food.
Oj, oj, oj. Niegrzeczny ty, no jeszcze chłop uderzył o latarnię.
Man, you gotta ease up some.
Dobra. Ja nie będę przedłużał. Przynudzał. Kurwa. Skromnie. Elegancko tego. No i co? Ej, strasznie mam cicho. Lol. Nie wiem, chyba to będzie słychać. Widzowie, kłaniam się czule aż po same kule. Dziękuję wam serdecznie. No i co? Widzimy się pewnie... Czekajcie. Ale piękne wejście.
Yep, Grove Street family handle those ballers.
Johnson boys rolled right over.
Okay, dog, I'm gonna get some sleep. I'm beat. Here, I took this from one of those baller fools. Probably drug money. Here's your half.
Kurwa, hopie, 10 tysięcy. To już coś. I tutaj dochodowe 1400. Wiecie co? No i tyle. Gierkę idę zapisać i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć i siemano.